No i jestem na stacji Świnoujście Centrum. Tutaj po lewej mamy skład do stacji Züssow. No cóż, jest to dosyć dla mnie takie pamiętne miejsce. Jak pewnie wiecie, większość moich podróży do Niemiec odbywała się właśnie tutaj z tej stacji. I miałem y, wielokrotnie przyjemność jechać takimi składami jak ten. O, tutaj mamy Świnoujście Centrum. Skład ten odjedzie o godzinie dziewiątej osiemnaście. Poczekam więc na jego odjazd. I nagram później kolejny skład, który przejedzie również ze stacji Züssow. Zobaczymy, czy to będzie taki sam skład, czy to taki, czy to taki ten drugi skład, którym też miałem okazję jechać z Wolgast tutaj do Świnoujścia. Czekam więc na jego odjazd. Wjeżdża pociąg U B B relacji Züssow Świnoujście Centrum.
Tak jak widzicie, pociąg U B B z Zussą skończył tutaj bieg. Przyjechał jednak taki sam skład, jak i, ta, jak i tamten. Poczekam jeszcze na, przy-, na przyjazd następnego pociągu U B B. Zaraz tam podejdę po rozkład jazdy. Zobaczymy, o której będzie godzinie. Zobaczymy się już przy rozkładzie jazdy. No i stoję właśnie przed rozkładem jazdy. Ten skład, który przyjechał tutaj, od godziny dziesiątej osiemnaście z powrotem do Zussą. Następny skład U B B przyjedzie z Zussą o godzinie dziesiątej trzydzieści dziewięć. No praktycznie wszystkie składy kończą bieg tutaj na torze numer trzydzieści dwa. Jedyny tutaj mamy wyjątek. O godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści dziewięć też przyjeżdża pociąg U B B z Zussą. Kończy bieg na torze numer trzydzieści jeden. I odjeżdża on do stacji Seebad-Heringsdorf o godzinie dwudziestej trzeciej osiemnaście. A tutaj mamy różne informacje. No jak wiadomo, większość informacji to jest po niemiecku. W końcu Świnoujście Centrum jest to mimo wszystko niemiecka stacja leżąca w Polsce, dlatego można było tutaj dojeżdżać na bilecie dziewięć euro ticket, który był w wakacje, a na przykład do Szczecina Głównego nie można było dojechać na tym bilecie. O, tor trzydzieści jeden mamy tutaj, widać, że on jest taki przedzawiały. No w końcu tutaj tylko jeden skład tutaj się zatrzymuje. I to też nie wiem, czy na pewno według rozkładu tak jest. No nic. Poczekam na odjazd tego składu U B B i poczekam na przyjazd następnego. O godzinie dziesiątej trzydzieści dziewięć będę wracał pomału na stację Świnoujście. Czekam więc na jego odjazd.
Wjeżdża pociąg U B B relacji Zussow Świnoujście Centrum. Tak jak widzicie, kolejny pociąg U B B skończył tutaj bieg. No nic, idę teraz yy, pomalutku na prom i udaję się na stację Świnoujście. Przy okazji podejdę też na stację Świnoujście Port. Nagram coś tu jeszcze tutaj po drodze. Tutaj kawałek miasta. Zobaczymy się już na stacji Świnoujście Port. No i jestem na stacji Świnoujście Port. Wchodzę właśnie tutaj na peron.
No cóż, na razie nic szczególnego się tutaj nie dzieje. O godzinie dwunastej dwadzieścia cztery skończy tutaj bieg pociąg Regio relacji Poznań Główny Świnoujście Port, więc na niego poczekam. No jak widać, tu odjazdów mamy mało. czwarta osiemnaście do Szczecina Głównego, to w poniedziałku do piątku. piąta trzynaście też do Szczecina Głównego, to w sobotę i niedzielę. szósta zero osiem, siódma dwadzieścia dziewięć to Szczecin Główny. dwunasta czterdzieści siedem pociąg Regio do stacji Poznań Główny. To tu Szczecin Główny, Szczecin Główny, Szczecin Główny. No cóż, no wiadomo, że w wakacje tutaj ruch jest mimo wszystko większy. Mimo wszystko, jak wiecie, ja zazwyczaj, jeżeli jadę pociągami Regio i on tutaj zaczyna bieg, to ja wolę podejść tutaj, niż wsiadać na stację Świnoujście. Poza, po, poza sezonem zazwyczaj nie ma aż takiego wielkiego znaczenia. No ale w sezonie to ma już znaczenie o wiele większe. Po prostu wielu ludziom nie chce się tutaj przychodzić na tą stację Świnoujście Port. O, stację Świnoujście mamy tam w oddali. Tam po prawej widać peron drugi stacji Świnoujście. No i zazwyczaj to robię tak, że ja po prostu, w, jeżeli tutaj jestem w okresie wakacyjnym, a nawet poza nim, po prostu sobie wsiadam tutaj, zawsze mam po prostu już wtedy miejsce siedzące i sobie spokojnie jadę. No w dniu dzisiejszym akurat nie odjadę tutaj ze stacji Świnoujście Port. Do Goleniowa będę wracał pociągiem Intercity Chełmoński stacji Świnoujście Kraków Główny. O, tutaj mamy tą wiatkę. I po prawej terminal promowy, w którym niegdyś była kasa biletowa osobna dla stacji Świnoujście Port, lecz została ona zlikwidowana. Cena biletu ze stacji Świnoujście ze stacji Świnoujście Port nie różni się w ogóle, więc nie, ogólnie nie ma znaczenia, czy wsiądziemy tutaj, czy wsiądziemy tutaj, bo cena jest taka sama. No tylko kwestia jest tego, że trzeba kawałeczek przejść. No nic. Odpocznę więc sobie chwilę i poczekam na pociąg Regio relacji Poznań Główny Świnoujście Port.
Wjeżdża pociąg Regio relacji Poznań Główny, Świnoujście Port. E D siedemdziesiąt osiem zero piętnaście. Tak jak widzieliście, pociąg Regio relacji Poznań Główny Świnoujście Port skończył już tutaj bieg. Idę teraz na peron drugiej stacji Świnoujście, gdzie będę czekał na podstawienie składu pociągu Intercity Chełmoński relacji Świnoujście Kraków Główny, planowany odjazd o godzinie trzynastej osiemnaście, którym wrócę do Goleniowa. Tam w oddali widać lokomotywę, która przyjechała z pociągiem Intercity Przemyślanin i przejdzie na pociąg Intercity Chełmoński. Już byłem wcześniej tutaj sprawdzić. Jest to lokomotywa E P zero siedem trzysta trzydzieści osiem. Zobaczymy się już na peronie drugim. No i jestem na peronie pierwszym stacji Świnoujście. Tam w oddali widać manewrującą siódemkę, która po-, za chwilę podczepi się pod skład pociągu Intercity Chełmoński. Skład się już podstawił, bo tam stoi. Idę więc nagram podczepianie siódemki i wsiadam do po-, do mojego pociągu. No i jestem już w swoim przedziale. Tak to tutaj wszystko wygląda.
Za jakieś czterdzieści minut mam odjazd. Zobaczymy się już w Goleniowie. No i jestem z powrotem na stacji Goleniów. Tutaj kończy się mój dzisiejszy wypad do Świnoujścia. Była to bardzo przyjemna wizyta. Warto było po raz kolejny odwiedzić Świnoujście. Dziękuję wszystkim za oglądanie i komentowanie. Do zobaczenia. Na razie.